5 błędów, jakie popełniają rodzice w trakcie podróży. Pierwszy, odpinanie dziecka w trakcie podróży, aby je nakarmić. Pamiętajcie, zawsze musimy się zatrzymać i karmimy dziecko na postoju. Drugi, luzowanie pasów, aby dziecko miało w foteliku większą swobodę. Pamiętajcie, że szelki dopinamy tak mocno, żeby chronić nasze dziecko, czyli tak mocno, jak go kochamy. 3. Brak jakichkolwiek przerw w podróży. Wyobrażasz sobie, że jedziesz na upragnione wakacje 5 godzin bez ruchu? Jeżeli nie, to nie wymagaj tego od swojego dziecka. 4. Przekręcanie dziecka, które jest ułożone tyłem do przodu, żeby więcej widziało. Dziecko super widzi, jak jest ustawione tyłem przez tylnią szybę. 5. Dzieci na kolanach. Szósta osoba wpychana do samochodu, bo wracamy z grilla, bo niedaleko, bo noc, jest mały ruch, a tak naprawdę nigdy nie wiemy. I tutaj najlepszy przykład koleżanki z pracy, której znajoma miała właśnie wieczorem spotkanie z tirem i skończyło się tragedią. Najczęściej takie sytuacje mają miejsce właśnie w okresie wakacyjnym, kiedy notorycznie wracamy z grilla, z nad wody, wypoczynku. Nie róbmy tego naszym dzieciom, ani sobie. Wracajmy bezpiecznie swoim autem do domu. A ty, jakie błędy widzisz, wracając z wakacyjnych podróży? Napisz nam w komentarzu.